Mieliście okazję jeść już, widzowie, ten nowy zestaw Minecrafta w Maku? Jak nie, to dzisiaj ja go przetestuję i polecam. Znaczy nie wiem, czy jeszcze go wam polecam, bo nie próbowałem. Zaraz właśnie po jego jedziemy. Tu jest moja piękna fura, którą zaraz udamy się po ten właśnie oto zestaw. Jak już mówiłem, jeszcze go nigdy nie jadłem. Tu zobaczcie, byliśmy z psem na spacerze, tu takie kominy, tutaj trochę śmieci jest, ale my tam byliśmy na takiej polance. Tu, tu są też inne samochody, zaraz jedziemy. I właśnie, albo w sumie po co ja już tak przedłużam? Zostawcie łapkę, suba w ogóle. Wczoraj dobiliśmy sześćset subów, z czego się cieszę. To, no to już cię widzimy pod makiem. Okej, już jesteśmy na chacie, mamy tu wszystko i sprawdzimy, co tu mamy. Jakbyście pytali, wziąłem sobie netherowy sos, więc będzie trochę piekło. Być może, ale najpierw sprawdzimy, jak smakuje ta kola, bo mnie ciekawi, czy ona będzie jakoś bardziej bąbelkowana, czy jak, bo są tu bąbelki z Minecrafta. A więc bierzemy stąd słomę, czekajcie, zobaczcie w ogóle, jakie fajne pudełeczko z creeperem Minecraft The, The Movie. Tylko w kinach. Dobra, nieważne. Ja to nie jest reklama, jakby co. Tak się gadam dla jaj trochę. <laughs> Zobaczcie. Nie no, ale pudełko ładne. Nawet je sobie tak otworzę tak delikatnie, żeby się nie zepsuło, to ja je sobie zostawię. Co my tu mamy? Pierwsza rzecz to yy, pszczoło. Pszczo. A w, Jezu, po co ja wam to powiedziałem? Nie. Teraz wam czyszczę pamięć. Jak myślicie, co to jest za zabawka? Tu w tym... No wychodź, wychodź, wychodź. No kto zgadł? Pszczoła. O! O, zobaczcie, czekajcie na nią, zobaczcie. Ona rusza skrzydłami, ale jaja. Ty, fajna. Dobra. Dobra, pszczółko, fajna jesteś. A co to jest za taka kostka, na której ona jest? Czy to można łączyć z innymi figurkami na przykład? Ale fajnie jej się skrzydełka ruszają, ale dobra, przechodzimy dalej. Pum, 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 pum. Dobra, dalej nic specjalnego nie ma. Jest taka tortilka minecraftowa, też sobie wziąłem. O, i testujemy teraz kolę. Okej, pora. O, o nie! Nie! Nie, <laughs> jestem gamoniem! Po co ja tym wstrząsnąłem? Dobra, obczyścimy to. Nic nie widzieliście, widzowie. O, jest elegancko. Ja tu dużo gadam, pijemy. Pijemy sobie.
Mm, to jest zwykła. No nie jest ani bardziej bąbelkowa, żadna, ani nic. Tylko jest z lodem, ale z lodem jest zawsze. To nic w sumie specjalnego. Odkryłeś Amerykę właśnie, słoniu, wiesz? Ale gwiazda wieczoru, znaczy gwiazda odcinka jest tu. Nethers... Netherfilmesauce. Dobra, przepraszam, po prostu nie umiem przeczytać Nether Flame Sauce. <laughs> Przepraszam, wcale tak nie umiem przeczytać, a więc tak... O. Dobra. Pyk. Nie no, a tak na serio umiem, wydurniam się, ale... Dobra. Robimy opening. Ale mam nadzieję, że to nie da takiego ostrego kopa. Nie no, żartuję. Mam nadzieję, że ja tu chuchnę ogniem, tylko w którą stronę? Dobra, niech chuchnę ogniem w podłogę. Najmniejsze straty będą, bo jakbym se chuchnął w komputerek, to bym nie wiem co. O, ho, ho, zobaczcie, co już się tu wylewa. Żeby nie było, to jest ten... <laughs> Czekajcie, jak on pachnie? Wąchniemy? U, jak takie trochę przeterminowane oliwki. Mam nadzieję, że on nie jest z przeterminowanych oliwek. Dobra, ale legendarny moment. Bierzemy fryteczkę, maczamy w sosiku. Tak? I co? Szału nie ma. Ej, ja ostrzejsze rzeczy w życiu jadłem. Co to jest? Oj. E, żałuję tych słów, Jezu! To pali. <laughs> Ale da się przeżyć. <laughs> Da się przeżyć. Ale wiecie, jak najlepiej pokonywać lęki? Wiecie jak? Utożsamiać się z nimi, aż w końcu przejdą, dlatego dawajcie mi tu kolejną. Mm. Mm. Nie, pali, zły pomysł. Kola na szczęście Minecraftowa mnie poratowała tu. Och, ty netherowy sosie, ty. Na początku taki niepozorny, a teraz pali. Aż się frytkami zagryzę, oła. <laughs> Dobra, to widzowie, to po prostu był taki krótki test minecraftowego zestawu tego. A więc yy, żegnam się z wami i no już pa, cześć, siema, wiem, że na co jeszcze czekacie, zrobię to dla was. Ła! A więc pa, cześć, siema i dajcie suba, proszę, za to, że tyle tego sosu się obżeram. Coś czuję, że godzina na kibelku będzie.
Yy, jeszcze ja mam coś do powiedzenia. Okej, pszczółko, słuchamy. No musicie dać tego suba, widzowie, bzy, bo jak nie, to jak tylko pszczółki się obudzą, a w sumie już chyba na wiosnę się obudziły, to tak, to tak przylecą. Ja akurat nie mam żądła, ale inne pszczoły mają i tak do was przylecą i was tak zrobią tak pik, pik tym żądłem i wtedy będziecie mieli taką opuchliznę. A więc to, a więc lepiej subskrybujcie.